Co robimy? Puszczamy siatkę w całym domu. A z jakiego powodu? Ściany pękają po gipsie. Z takiego powodu, że tynk jest tak spierdolony. Dlatego. To jest nowy tynk. Więc po szpachlowaniu właściciel sam poszpachlował. Wszystko popękało. Zapłacił za tynk. Tynkarz nie odbiera telefonu. Więc cały dom musimy wpuścić siatkę elewacyjną. Na suficie jest to samo. Wszędzie pajęczyna. Pojedziemy do tynkarza. Co on nam zaproponuje? Bo materiał dodatkowo plus dodatkowa robota. Przecież to wszystko kosztuje. Cały dom tak wygląda. To jest właśnie. A pęknięcia są coraz większe. Calutki, całe piętro. O. A puszki posadzane. To jest Sokulski tynkarz. Proszę. I co z tym zrobić? O. Tu już jedna jest zrobiona i tu nie ma pęknięć, bo siatka puszczona, ale trzeba wszędzie wpuszczać siatkę. Nie ma wyjścia. Ten sam pokój już prawie bez pęknięć. Wtopiona siatka do połowy w suficie i nie będzie pęknięć. Nie ma już pęknięć. Siatka wstawiona. Nigdzie nie ma. Nawet widać siatkę przy gniazdkach. Tutaj też trochę widać siatkę. A jutro będziemy szpachlować, jak wyschnie.
Trzeba kurwa siatkę zakładać, tynka zjebał. Cały kurwa tynk. Tynkarz kurwa mać. Sokulski kurwa tynkarz.
I dobra. Ostatnia siatka. I sufit będzie gotowy. I na pewno nie popęka. Ostatnia siatka. I sufit nie popęka. A jutro szpachlujemy. Jeszcze trochę widać mokre. Ale tu nawet na wjazdu widać, jeszcze nie wycięliśmy. Jest siatka. Jeszcze kuchnię będziemy robić. Tu już nie ma pęknięć, bo jest siatka. Ale widać jeszcze sufit, co się dzieje. Kwiatownica piękna. Tutaj zrobiliśmy sufit podwieszany. No i tutaj pięknie. Widać, jak tynkarz Sokulski. Ale to nie wszyscy są tacy. A jest jeden wyjątkowy, taki wysoki, chudy, łysy. A reszta to są fajni chłopcy. Idzie się dogadać. Bo każdy z każdym współpracuje, ale ten człowiek to nie nadaje się do współpracy. O. Ale to też wszystko zniknie, dam radę. Tu już jest pierwsza warstwa położono szpachli po siatce. Tu jeszcze siatkę widać. O takie o. No ale pęknięć już jeszcze troszkę tu widać. Nie ma opcji, żeby pękło. A jeżeli chcemy sobie ułatwić życie, można. Górę zrobiliśmy w płycie gipsowej. Po prostu przykleiliśmy płytę gipsową wszędzie. I nie będzie pęknięć. Sufity są podwieszane, proste linie. Łazienka, zielona płyta. Narożniki powstawiane. Są ponacinane specjalnie złącza płyt na szpachle. To oczywiście już oryginalnie jest. I nie ma opcji pęknąć. Porobiliśmy siatki wszędzie na glefach. I tak wygląda narożnik pod spodem. Tu już jest nałożony klej pod narożnik aluminiowy. Tu już jest założony. I tak będzie wyglądało. Elegancko obrobione. Wszystkie na nowo okna i glefy.
Ostatnie szpachlowanie. Wyschnie, będziemy przecierać. Praktycznie nie ma co przecierać, ale zawsze delikatnie coś tam się przetrze i przemalujemy. Znaleźliśmy puszkę elektryczną w ścianie i mamy 5 cm schowaną. Ciekawe, ile jeszcze on tak porobił. Nasz piękny tynkarz. Chudy, wysoki, łysy. Z Sokółki. Patrzcie. Nie? Trzeba będzie... I co z tym zrobić? Kurwa, trzeba puszkę drugą wstawić, obrobić ładnie. Super. Taką taśmę dajemy między płytą gipsową a ścianami. Tu jest szpachla, tu jest taśma, a tak jest po przyklejeniu. I jest gwarancja, że nie pęknie. I między złącza też dajemy, a potem szpachlujemy. Oczywiście idzie do tego gips specjalny do zatapiania siatki lub taśmy. I znowu odkryliśmy następną puszkę. Są dwie opcje. Albo wyciągamy puszkę, wklejamy ją drugi raz, albo damy trochę dłuższe wkręty do kabli. Znaczy, przepraszam, nie do kabli, tylko do przełącznika. Tu powinno złapać, ale tamtą puszkę, co miała 5 cm wsadzona, to zrobiliśmy tak. Po prostu przecięliśmy drugą puszkę na pół i ją wkleiliśmy. Kable za krótkie, zobaczcie, jak daleko jest puszka. Trzeba będzie przedłużyć. Brawo, tynkarz! <laughs> Mamy laser i sufit był tynkowany. I teraz zobaczymy, jaka jest różnica. Jest na laserze, zobaczcie. Widać czy nie widać? O, tu było widać. Dobra. Jest 1, 1, 1, czyli 111 cm. I tyle powinno być wszędzie dookoła na suficie, żeby po farbie, czy jakieś listwy będziemy przyklejać, żeby było równo, więc sprawdźmy, ile jest w rogu. Jest tyle. Czyli mamy raz, dwa, trzy, 4 cm różnicy. Drugi róg. Tu mamy raz, dwa, 3 centymetry różnicy. Trzeci róg.
A tu mamy... O, jest. 18. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 centymetrów. I czwarty róg. Żeby nie było, że dotyka się, nie? Do sufitu. 18. Więc przypomnijmy, środek mamy ile? Widać czy nie widać? Tak. No chodź. Dotyka się. Chyba nie ma tu więcej nic do powiedzenia. Ale żeby nie było, że chrzanimy głupoty, więc przejdziemy na górę. Idziemy. Nie sprawdzaliśmy, ale na płycie gipsowej. Tam było tynkowane. Fakt, że były stropy krzywe. No ale wszystko jedno, po to się robi, żeby było prosto, tak? No i wejdziemy do identycznego wyżej pokoju. Tu jest płyta gipsowa. Postawimy laser. Jest laser, świeci. No i ten sam punkt, tylko tu będzie trochę inaczej, bo z tego względu, że laser jest. No to zobaczmy ten sam punkt. Mamy. O. O. Zaraz łapię. Podobnie jest. Widzicie? O. 151. Więc tyle powinno być w rogach. Tam było 151,14, tak? Więc przejdźmy do tego samego pierwszego rogu. Niech będzie tam pół centymetra różnicy, tak? Ile jest? 151,5. Jest do tego dotyka. Drugi róg. Tam było 7 cm różnicy, a tu mamy ile? 151,5. Tutaj następny róg 151,4. I czwarty róg 151,5. Więc sami pomyślcie, co lepiej zrobić. Płytę gipsową czy tynkować. Żeby nie było, zobaczcie, tu dotyka laser do naszego sufitu, gdzie jest siatka, a tam jest gdzie? Podejdę.
Tu jest, proszę Państwa, tu, czyli ile? Tyle. Pozdrawiamy naszego kochanego tynkarza. Nie da się nic z tym zrobić, bo szpachlą się tego po prostu nie wyrówna. Szpachla nakłada się do 3-4 mm. A tu jest nasz. O, zobaczcie, o, tutaj jest paluszek. Tu już idzie tak, tu już idzie tak. Ile? Półtora, nie wiem, metr? To jest 4 cm, 5? Gościu, po co ty bierzesz się za robotę, jak ty nic nie potrafisz, kurwa, zrobić? Nieźle, nie? Pozdrawiamy jeszcze raz tynkarza.